Zapraszam na kurs maturalny www.piotrciupak.pl. W trójkącie ABC poprowadzono dwusieczne kątów A i B. Dwusieczne te przecinają się w punkcie P. Uzasadnij, że kąt APB jest rozwarty. Weź sobie narysujmy jakiś trójkąt, jakikolwiek. Niech będzie taki. To niech będzie A, tu niech będzie B, tu niech będzie C. Poprowadźmy dwusieczne kątów. Dwusieczne to takie proste, a właściwie półproste, które sieczą kąt na dwie równe części. Czyli to będzie jedna dwusieczna, to będzie druga dwusieczna. Czyli to będzie jakiś kąt alfa, alfa, to będzie jakiś kąt beta, beta. No i teraz mamy uzasadnić, że kąt APB, tu jest punkt P, jest rozwarty. Chcemy pokazać, że ten kąt jest rozwarty, niech to będzie jakiś kąt T. No, czyli teza T jest większy od 90 stopni. Chcemy to dowieść. No to dobrze, proszę Państwa. Jak to dowiedziemy? Zacznijmy od faktu takiego, że 2 alfa plus 2 beta, 2 alfa plus 2 beta jest mniejsze od 180 stopni. Wiemy dlaczego? No bo 2 alfa plus 2 beta to są dwa kąty spośród trzech kątów w dowolnym trójkącie. Czyli suma dwóch kątów w trójkącie zawsze jest mniejsza od 180 stopni. Co zrobimy dalej? Podzielimy stronami przez 2 to wyrażenie i wyjdzie, że alfa plus beta jest mniejsza od 90 stopni. Alfa plus beta jest mniejsza od 90 stopni. No to w takim razie czym jest kąt T? Jak policzyć kąt T? Kąt T to jest nic innego jak 180 stopni odjąć alfa plus beta. Kąt T to jest 180 stopni odjąć alfa plus beta, prawda? No bo w sumie cały trójkąt sumuje się do 180 stopni, zatem kąt T to jest 180 stopni odjąć alfa, odjąć beta, czyli w uproszczeniu to jest odjąć alfa w nawiasie plus beta. No i skoro wiemy, że T to się równa 180 odjąć alfa plus beta i my wiemy dodatkowo, że alfa plus beta, ta suma tych dwóch kątów jest mniejsza od 90 stopni, no zastanówmy się, jak od 180 odejmiemy coś mniejszego od 90 stopni, no to wtedy takie wyrażenie musi być większe od 90 stopni. Logiczne, prawda? Jak od 180 na przykład zabierzemy 87 stopni, no to będziemy mieli, ile będziemy mieli? 93 stopni. Coś takiego jest większe od 90 stopni, czyli jest kątem rozwartym, co kończy dowód. Czyli oczywiście w tym momencie przydałby się komentarz słowny. Zauważmy, że alfa plus beta jest mniejsze od 90 stopni, zatem jak od 180 odejmiemy coś mniejszego od 90 stopni, to takie wyrażenie będzie zawsze większe od 90 stopni, czyli będzie kątem rozwartym, co kończy dowód.